Grzegorz Kasdepke, Kacperiada. Opowiadania dla łobuzów i nie tylko. Opowiadanie pod tytułem Pomyłka. Najwcześniej w naszym domu wstaje mój synek Kacper. Przez 2 minuty próbuje zachowywać się cicho, żeby nikogo nie zbudzić. Z reguły jednak nic z tego nie wychodzi. Następny więc kwadrans mija nam na kłótni. Krzyczę, żeby tak nie hałasował, bo chcę się wyspać, a położyłem się bardzo późno w nocy. No a gdy się już obydwaj nakrzyczymy, budzik oznajmia, że minęła godzina 8 i trzeba w wielkim tempie myć się, ubierać i biec do przedszkola na śniadanie. Kiedyś zdarzyła nam się śmieszna sytuacja. Położyłem się spać jak zwykle bardzo późno. Kacper zdążył już zrzucić z łóżka kołdrę, prześcieradło i poduszkę. Budzik tylko tykał jakoś tak sennie i wolno. Spojrzałem zdziwiony w jego stronę i co się okazało? Że jest zepsuty. Sekundowa wskazówka resztkami sił próbowała wspiąć się powyżej godziny 9. Zły jak małpa w klatce zgasiłem światło i nim pogrążyłem się we śnie, hipnotyzowałem sam siebie. Teraz zaśniesz, ale obudzisz się o 7:30. Teraz zaśniesz, ale obudzisz się o 7:30. Teraz zaśniesz, ale obudzisz się... Zasnąłem. Nagle przez sen przedarły się do mojej świadomości słowa. O 7:30 teraz zaśniesz, ale obudzisz się o 7:30, teraz zaśniesz. Otworzyłem oczy i gwałtownie usiadłem na łóżku. Sen schował się gdzieś pod poduszkę. Był już ranek, słońce prześwietlało kolorowe zasłony. Kacper chrapał, jak gdyby nigdy nic. A ja pomyślałem, nie bez goryczy, że gdy trzeba, to mojemu synkowi nie zdarza się wstać o właściwej porze. Śpi wtedy jak zabity. Budziłem go ze złośliwą satysfakcją. Jęczał przez sen i mówił, że mnie nie lubi. Ale ja nie przestawałem bezlitośnie łaskotać go w stopy. Wreszcie usiadł rozespany na łóżku i spojrzał na mnie z wyrzutem. Musisz to robić? Spytał z wyraźną pretensją w głosie. Muszę, syneczku, odpowiedziałem z uśmiechem, bo inaczej spóźnimy się do przedszkola. I włączyłem radio, by muzyka wygnała z nas znużenie. Jak co dzień więc myliśmy w łazience zęby, przepychając się i chlapiąc na wszystkie strony. Potem nastąpiło gorączkowe poszukiwanie spodni, koszulek, swetrów, skarpetek. No a gdy byliśmy już gotowi do wyjścia, gdy zawiązaliśmy buty, zapięliśmy kurtki, gdy czapki siedziały już na naszych głowach, gdy już, już miałem otwierać drzwi, wtedy właśnie z pokoju, w którym grało radio, dobiegł nas sygnał czasu i miły pan powiedział. Minęła właśnie godzina 6.